Witam Was, kochani, tu Bea z kanału Bea Art. Tak jak mówiłam, tym razem będzie to Happy Mail. Dostałam go od Ani Parszewskiej razem z albumikiem z wymiany. Z 30 na, to jest z jednej kartki, 30 na 30, przeważnie takie żeśmy robiły. Teraz tak, pokażę Wam, co dostałam od Ani jeszcze w tym Happy Mail. To są moje wszystkie przydasie i już o nich Wam opowiadam. Po kolei, może zacznę od tych naklejek. Bardzo fajne, świecące naklejki. No na pewno się gdzieś przydadzą do albumików, bo są super. Tutaj mamy taką kartkę, pasek z elementami do wycięcia. Też jest bardzo fajny, przyda mi się, bo nie mam takich rzeczy, szczerze mówiąc. I tu już wysypuję, teraz, żeby czegoś nie pominąć. I teraz tak, tutaj mam takie naklejki, wy to pewnie znacie. Ja jeszcze się tutaj z takimi nie spotkałam. Naklejki, coś jak 3D, tu jest żabka, zamek i korona. One są takie, nie wiem, czy takie plastik, taki plastik, ale on jest po prostu trójwymiarowy, o, tak to powiem. Tutaj mam takie trzy fajne zwierzaczki. Nie wiem, czy to będzie widać, powinno być. Co są zwierzaczki z filcu. Jest lisek, to chyba szop jakiś i sówka. Świetne rzeczy do albumiku, na pewno mi się przydadzą do ozdoby. Tutaj mam tasiemkę, znaczy tasiemkę, taśmę. Nie wiem, to chyba nie jest, nie, to chyba jest zwykła taśma, ale jest fajna. Ja fioletowego koloru w ogóle nie mam, nie mogę. Jezu, wiecie co, z moimi paznokciami jest. Nie, to może jest washi. Jest bardzo fajna. Bardzo mi się podoba. Ładna jest. Tutaj mamy takie naklejki, to są motylki papieru kraftowego. Trzy motylki, jeden na drugi naklejony i taki kwiatuszek z kryształkiem w środku. Mówię, bardzo fajny pomysł.
No, mnie akurat przypadło to do gustu. Świetnie, dziękuję, Aniu. Tutaj mam jeszcze rowerek i samolocik z tekturek. W drugiej trochę mi się pomieszało, <clears throat> bo tak jak wiecie, jak już mówiłam, jak jeśli ktoś nie słyszał, ja już po prostu otworzyłam to wcześniej. I teraz zobaczcie, jakie przesłodkie sówki. Są świetne, są fantastyczne. Jak je zobaczyłam, to było wow, ale super. No i faktycznie bardzo mi się podobają, ale to też muszę dobrze zbunkrować. Muszę schować przed moim dzieckiem. I tutaj następną paczuszką są tekturki. Zobaczcie. Tekturka to są takie zegarki, tutaj trybiki. Bardzo fajna tekturka. Tekturek mam niewiele, także bardzo się z nich cieszę. Zresztą wszystko mnie bardzo cieszy, ale mówię, tekturek mam niewiele, a ta jest wyjątkowa. Nie wiem, czy ja ją <laughs> gdzieś użyję, bo zanim ją będę używać, to pewnie się z 50 razy zastanowię, czy faktycznie tam pasuje. Bo jest super, świetna, bardzo mi się podoba. Tutaj jeszcze są drewienka ze zwierzątkami. Też wiewiórka i jakaś sarenka. <clears throat> Nie miałam jeszcze takich, nie widziałam takich jeszcze. Także przydadzą mi się. Tutaj jest taki duży, to jest właśnie tekturka, duży tag. Serduszko, też jest z tekturki, tekturowe serduszko. I tutaj jest reszta od tych, co mówiłam. Widzicie, to jest jeszcze troszeczkę większy rower, samolot i łódka. Także takie jeszcze elementy. Tutaj jest, zobaczcie, taki ptaszek. To jest element na piankach, na tej kostce dystansowej. Taki, ten już jest z nitem i tu jest jeszcze jeden też z nitem. Także coś takiego jeszcze jest. Tutaj jest samochodzik. I tu mamy dwie tasiemki. Ta jest taka szarego koloru z takim złotą nitką. O, nie mam takiej. <clears throat> I tu jest taki zygzak. Taki zygzak jest. I powiem Wam, że ja mam taką bordową, ale jest ciężka do użycia, jest niepraktyczna. A ta właśnie ma taki fajny zygzaczek i bardzo fajnie pasuje do wszystkiego. Na pewno mi się przyda. To zostawimy na później za chwilę. Tu mam jeszcze papiery. Tu mam jeszcze papiery. <clears throat> I już Wam pokazuję. Papiery Wam będę pokazywała w ten sposób. Naprawdę są prześliczne papiery, bardzo mi się podobają. Opowiadać o nich raczej nie będę, bo pewnie Wy znacie je. A ja mam je pierwszy raz, także no dla mnie są rewelacyjne. Bardzo fajne. I tu zobaczcie, ciekawostka. To jest ten papier, tylko że tutaj ten element jest taki błyszczący, śliski, a to jest matowe. Widzicie? Już można coś skomponować fajnego razem. Tutaj jest kolejny papier, tu następny, tutaj następny, tutaj też różowy, tu różowy. Tutaj są przepiękne motyle, śliczne te motyle są. Tutaj mamy jakieś wzorki, jakieś, no nie wiem co to, trudno, jakiś kwiatek, nie wiem, krateczka. Tu jest coś takiego, ten jest bardzo fajny, zobaczcie. Taki ptaszek. Ten to podejrzewam, że pójdzie na bank, na kartkę na świąteczną. Tutaj mamy listki. Tutaj jest jakieś kółeczka, kropelki, coś takiego. <laughs> Ciężko określić, czy tak samo. Tu jest turkusik z brązem. Właściwie to taki, no może być turkus. Tutaj jest kolejna kartka papieru. Tutaj jest z różem, róż, zielony i zielony. I to są moje papiery. Oj, uciekło mi. Ja to za chwilę będę pakować tam, składać sobie, na razie niech tak leży. I teraz następną rzeczą, jaką dostałam, to jest jeszcze kartka. W pierwszej chwili myślałam, że to jest na szydełku robione z kwiatek. Też swego czasu robiłam sporo na szydełku kwiatków. I tak w pierwszej chwili myślałam, że to jest taki kwiatek na szydełku, ale nic błędnego. To jest po prostu płótno jakieś i ono jest kolorowane. To jest zielone i takie jutowe płótno i różowe. Nie wiem, Aniu, robiłaś sama tego kwiatka, bo jest fantastyczny. Nie widziałam jeszcze takiego. Świetny jest ten kwiatek. No i tutaj jest, nie wiem, czy widzicie, podejrzewam, że może widać, pokolorowana dziewczynka. Bardzo fajna, śliczna ta dziewczynka jest. No a tutaj jest coś do mnie, ale tego nie będę potwierała i pokazywała. To jest moja słodka tajemnica. Także karteczkę też dostałam od Ani w Happy Mailu. Za wszystko Ci, Aniu, bardzo dziękuję. Śliczne wszystko jest, także na pewno mi się przyda i sobie to poukładam i pochowam wszystko w bezpiecznym <laughs> miejscu. Bo zaraz wnuk dostanie i gdzieś sobie pójdzie pewnie. Jak znam życie i moją córcię.
Wam dziękuję za cierpliwość i wyrozumiałość co do mojego nagrywania, bo zostawia dużo do życzenia, ale to pomińmy. Zapraszam Was na kolejne filmiki. No i podejrzewam, że wkrótce coś zacznie się dziać, także do następnego i pa!